Hello, Paulina Lupa z tej strony, bądź sobą z Lupką. Dzisiaj różnica między O W W i nie O W W, osoby wysoko wrażliwe, temat związki. Hmm, to jest ciekawe. Bardzo ciekawe rzeczy wyczytuję właśnie w książce Christel Petitcollin, Jak mniej się męczyć w zwyczajnym świecie. I jest między innymi też o związkach. Ponieważ osoby nie O W W, one związki traktują bardzo powierzchownie. Stąd tyle rozwodów, stąd tyle problemów w związkach, no bo niestety oni tylko chcą robić sobie dobrą atmosferę, jak ja to mówię, do złej gry. A związek to też zagłębianie się w siebie, w drugą osobę, poznanie ją. No ale co zrobić? Nie mają tego genu, co my, O W W. No i teraz albo się zgadzasz na to i idziesz po powierzchni, jeśli jesteś w związku z drugą osobą, jeśli jesteś O W W, a jesteś w związku nie O W W, albo się na to zgadzasz i uczysz się tego, jak funkcjonować. Ja się tego uczę, właśnie mam partnera nie O W W, co ma swoje plusy i minusy. Albo po prostu szukasz sobie osoby, która jest drugą stroną też O W W i razem sobie funkcjonujecie. To jest rzadkość, ale jest, ale bywa, są takie związki. Albo jesteś sam, sama. Ja bardzo długo byłam sama, bo jakoś nie mogłam zdzierżyć tego wszystkiego właśnie, o czym mówię. O tej niegłębokości, o tym niezrozumieniu, o tym wszystkim. Ale teraz podeszłam do tego inaczej i jestem bardziej jak, jakbym trenowała samą siebie. To jest mój najlepszy nauczyciel, ponieważ ja wtedy po prostu zaglądam do siebie i zmieniam, bo nieważne co się dzieje, ważne jak ty na to reagujesz. Ja do tego tak po prostu podeszłam, yy, tym bardziej ucząc się jeszcze o tych różnicach właśnie O W W, nie O W W, że tak mają, no po prostu tak mają. Nie mają tego genu, co my. Zagłębiania się, analizowania, długich, głębokich rozmów. Tylko po prostu informacyjnie, czy też spędzić razem fajnie czas. Czasem się pokłócić, bo oni uwielbiają się kłócić. My O W W nie lubimy. Nas to bardzo dużo kosztuje. Dla nich to jest już rodzaj rozładowania albo rodzaj takiego, widzę cię, głask. To jest taki głask. Pokłócę się, no to poczuj, że jestem. <laughs> Poczuj, że jestem. Dla mnie było totalnie niezrozumiałe, ale teraz patrzę na to jak na Jak na cyrk na kółkach, albo jak na film, albo jak na mm, grę. No, gram w tą grę. Na tej zasadzie. Słuchajcie, jest mi o wiele lżej, o wiele lżej. Jak wiem, że tak jest. Ta druga strona jest taka, ja jestem taka. No i teraz co mogę, a czego nie mogę, bo nie zostanę zrozumiana, no to szkoda sił, szkoda energii. Jeśli czegoś nie mogę, no to szukam sobie tego gdzieś indziej. A szukam, czyli na przykład spotykam się z inną osobą O W W i wtedy możemy godzinami rozmawiać na jeden temat głęboki. I wtedy jestem usatysfakcjonowana. To jest inny związek, inna relacja, ale związek. <laughs> Także jeśli nie masz kogoś takiego w swoim otoczeniu i brakuje ci właśnie takich rozmów i wymiany, to jeśli chcesz, to zapraszam. Ja organizuję takie, taką grupę w Poznaniu, na żywo się spotykamy, bo online to nie jest to samo. Raz w miesiącu. Ja wychodzę uskrzydlona po prostu. Uskrzydlona wychodzę z tych spotkań. Niesamowite to jest. Albo poszukaj u siebie takich grup w swoim mieście. No mam nadzieję, że troszeczkę pomogłam zrozumieć, zobaczyć ten temat. Do zobaczenia.